Widzisz to? Wymieniają koło w tunelu. <laughs> Dolina Neretwy. Jeżeli ktoś lubi trasy widokowe, to polecam zapamiętać, bo jest kuźwa przepięknie. Cała droga praktycznie tak wygląda. No to witamy w Bośni i Hercegowinie. Tadam. Na horyzoncie widać już Neum, a na stacji cena 2,51, czyli jakieś euro 25. No i wjeżdżamy do Neum. Ale już jest wyraźnie taniej, co nas bardzo cieszy. <laughs> Tanie podróżowanie i spanie na kempingu pod bramą.
Ja się chyba stanę tutaj patriotką. Polska piękna, cudowna. Taka cywilizowana. Wolniej, wolniej, wolniej!
Jest jakieś piekło kompletne, jest 38 stopni i idziemy sobie do Počitelj. To jest taka miejscowość po drodze do Mostaru. Jest naprawdę urokliwa, mało turystyczna, trochę wspinania, ale warto sobie zobaczyć, jak to wszystko z góry wygląda. Przechodzimy na drugą stronę, żeby nas nic nie rozjechało. A to się prezentuje tak. Fajny jest to punkt na mapie, bo jest naprawdę mało turystów. I nie jest to duża miejscowość, ale ma jakiś taki swój urok.
A, tylko też do kamery, myślałam, że do mnie.
No. Oczywiście, że do kamery. Nie wiem, zobaczymy, ile nam się uda wejść, bo jest naprawdę gorąco.
Patrzę. Uff. Nie, nie będzie widoku z góry. Jest stanowczo za gorąco. 38 stopni. Tak mówi mi samochód. Ale na słońcu to jeszcze gorzej. Nie da się po prostu usiedzieć, żeby się nie zalać potem. Uff. Więc musi widok wystarczyć stąd. Wow. Dobre. Jest i ona. Cytryna. Zgrzana, odpoczywa w słońcu. Muszę z kluczyka. O, bo nie działa. Zobaczmy, czy jest w środku chłodniej dzięki tej plandece. No, dramatu nie ma. A więc jesteśmy w Mostarze, przywitani niezwykłą gościnnością. Pan parkingowy podszedł do nas, jak zajęliśmy jakąś miejscówę i powiedział, że tu trzeba zapłacić, tu trzeba wrzucić monetę, tu trzeba za szybę włożyć, więc nas poinstruował, jak nie dostać mandatu tak naprawdę. I poszliśmy sobie dosłownie naprzeciwko ulicy do kawiarni wymienić u jakiegoś typiarza 5 euro na 10 marek KM-ów bez żadnego problemu. Jeszcze poklepali mnie po brzuchu jeszcze, więc za darmo.
Unazad planetu, noć je kratko trajala, a nama je trebala.
Tak.
Patrz. Ale sucha woda. Jak się mówi? Niski poziom.
Tak jak mężczyzna. Ale no jest tutaj też.
Uuu, panie, 2 euro za magnes? Co to jest za europejska cena? Za dwie bośniaką monety? Przejdź sobie mostkiem. A tutaj taki bazarek pod meczetem z dostępem do wody pitnej, więc bardzo miło z ich strony, bo to się na pewno przyda.
Ja idę skorzystać z wodopoju.
I idziemy skorzystać z wodopoju.
Płuczę najpierw, żeby nie smakowało.
O, a tu masz lokalne przysmaki. I tu powinna być taka... Czemu stoisz? Tu masz miody. Miody. O, jest ta pani. Jest ta pani, która nas obsługiwała. <laughs> Ta pani to jest... Ja ją pamiętam 4 lata temu, jak byliśmy ze znajomymi, to ona nam polewała taką rakikę, jaką chcieliśmy. Pozdrawiam znajomych. <laughs> Jest ta sama pani. Fajnie jest wrócić w takie miejsce. Wiesz? Na zdrówko.
Pokaż ten stolik, bo jest fantastyczny.
Stolik ciekawy. Kończy mi się miejsce na karcie, więc bardzo oszczędnie nagrywam. Ale ogólne wrażenia z Mostaru? Zajebiście, co nie? Małe miasto, turystów od chuja wiadomo, ale nie jest to aż tak uciążliwe, bo tylko jedna ulica jest tak zawalona. A przez to, że to miasto jest tak małe, to sobie przejdziesz chwilę, trochę się poprzyciskasz i git, nie? I już nie ma takich tłumów.
Się wokół tego mostu, nie? Bo ten most jest taki popularny.
No tak. Największy, czy tam najstarszy samonośny kamienny most gdzieś tam, pewnie na świecie. Albo w Europie, albo w Bośni, albo w Mostarze. Z tego mostu skaczą takie typiarze. Można czasem zauważyć tam na czubku, jak stoi gościu i coś krzyczy po bośniacku do ludzi, żeby mu dawali pieniądze. Daj marki, daj pieniądze. I jak uzbiera jakąś tam kwotę, to mówi, że skoczy do wody. I tu generalnie odbywają się jakieś zawody Red Bulla w skakaniu do wody. Więc nie jest to pewnie dla niego wyczyn, żeby sobie z takiego mostu skoczyć. Ale ciekawy pomysł na zgarnianie hajsu od nieświadomych turystów. Teraz czy wypłynie? Żyje! <laughs> Ale fart, bo oni bardzo rzadko skaczą. Ale się udało. Dolina Neretwy. Jeżeli ktoś lubi trasy widokowe, to polecam zapamiętać, bo jest kuźwa przepięknie. Cała droga praktycznie tak wygląda. O, pociąg jedzie. Z Mostaru do Sarajewa i z powrotem.
Sarajewo przywitało nas pięknym porankiem, chociaż w nocy mieliśmy mega pecha, bo się odbywa Sarajewo Film Festival akurat. Wszystko było zawalone, ceny w hotelach astronomiczne, znaczy w noclegach, wszystkie kempingi zajęte, miejscami się ludzie wylewali na ulicy, wszędzie głośno, tłum, a bardzo chętnie byśmy sobie w czymś takim uczestniczyli, gdyby nie fakt, że jedziemy jeszcze do wielu innych krajów, nie było po prostu na to czasu, ale poszliśmy sobie w sekretne miejsce. Ładnie. Możemy iść na kawę. Generalnie to jest sprawdzone miejsce. Jest tu wydeptana ścieżka, ale trzeba pamiętać, że w krajach byłej Jugosławii, w takich mniej uczęszczanych szlakach potrafią być jeszcze pola minowe, o których nikt nie wie, a które przez przypadek możecie odkryć, czego oczywiście z całego serca nie życzę. Ale tu jest spoko, bo ja tu już byłem parę razy. Co miałoby wybuchnąć, to już wybuchło. Czyli w sumie nic. Co nie?
Teraz to mówisz.
O Jezu, kocie. Ale mnie wystraszył. Tradycyjna bośniacka kawa z takim oto widoczkiem.
A co jest na tym patyku?
Z tym patyku? To jest lukum, czy jakoś tak. Słodki ulepek, którym się przegryza gorzką kawę. Wow.
Ciekawe, gdzie jest Kotor.
Widzisz to? Wymieniają koło w tunelu. <laughs> O kurwa. Właśnie wjechaliśmy chyba do Serbii, chyba na pewno, bez żadnej kontroli granicznej, bo był jakiś remont i nam kazali przez drewniany, dosłownie drewniany most przejechać. Jak nas ktoś zatrzyma, to będziemy gadać. Pierwszy raz w życiu cofnęli mnie na granicy, bo droga, którą nam Google wylosował, prowadziła przez jakąś taką dziką część Serbii i powiedział, że nie możemy przejechać. Mamy się cofnąć do chyba większej miejscowości po prostu i tam przekroczyć granicę, więc przygoda. Może uciążliwa, bo chcielibyśmy być szybciej w Czarnogórze, ale no cóż, jak policjant każe, to Łukasz robi. No więc udało się wjechać w miejscowości Priboj do Serbii. Prezentuje się ona tak. No co powiedzieć, no. Dupy nie urywa. <laughs> Skansen. Super. 2,30 euro za kawę.
Nie.
Za dwie kawy. To uczciwa cena. Ale mamy problem, bo jedziemy zupełnie inną trasą. Nie ma internetu. W kawiarni Wi-Fi nie ma. Gościu nie umie przeliczyć na euro. Ale ogarniemy jakoś.
Powiem tak, pogoda w Serbii nie zachwyca, bo cały czas jest burza praktycznie, ale mam nadzieję, że nie przyniesiemy tej negatywnej aury do Czarnogóry, bo plan jest taki, żeby się tam zatrzymać na dwie noce? Dwie, nie? O, przydałoby się jeszcze skorzystać trochę z lata, bo to, co się teraz dzieje, to jest jakiś dramat.
Tanio, czy jest dobrze.
Jest tanio, wcale nie jest tanio, bo paliwo w cenie kawy.